Siema, tu Stefan z kanału Country Life. Dzisiaj wymienimy filtr w pompie basenowej. Zapraszam do oglądania. Przed wymianą musimy odłączyć zasilanie. Odkręcamy tu pokrywkę. To jest stary filtr. Można go umyć, albo można zainstalować nowy filtr. To jest taka gumka O-ring. No. Na chwilę zamknę. Filtr typu trzy. Rzymska to cyfra trójka. Ja założę nowy filtr. Trochę się położę tutaj. No, tak. Jest. Musi skoczyć o-ring dookoła, żeby nam uszczelnił. I tu dokręcamy. Dobrze. I na sam koniec musimy odpowietrzyć układ taką śrubką. Tu odkręcamy i czekamy, aż powietrze wyleci z układu. Słychać? Słychać? No. Wtedy jak już woda leci bez powietrza, oznacza, że układ jest odpowietrzony. No, widać? I zakręcamy. Gotowe.
Też możemy przepłukać filtr pistoletem z wodą. Filtr jest czysty, można instalować.